Jeżeli nie można zrobić czegoś oficjalnie, to robimy nieoficjalnie. Dlatego ja uważam, że konspiracyjne formy samoorganizacji są odpowiedzią na tę presję ze strony państwa zarówno komunistycznego, jak i obecnego. Konspiracja nie dlatego taka jest rozpowszechniona, że ludzie, że Polacy mają jakieś szczególne upodobania do działalności konspiracyjnej, tylko dlatego, że to jest najbezpieczniejsza forma funkcjonowania. I teraz jeśli króciutko jeszcze, bo już do końca się zbliżamy, odniosę się do pańskiej wypowiedzi, jeśli pan pozwoli. Otóż taka anegdotka. Kiedy w Piotrogrodzie wybuchła rewolucja bolszewicka, wielka księżna wysłała pokojówkę, żeby się dowiedziała, co to za hałasy na ulicy są. Wraca ta pokojówka, mówi: proszę księżnej pani, wybuchła rewolucja. A ona pyta, a czego ci rewolucjoniści chcą? No więc ona powiada, chcą, żeby nie było bogatych. No to nie było. No to nie było. Nie wiem, czy tylko to jest nasz ideał życia społecznego, żeby nie było bogatych. Proszę zwrócić uwagę, jak straszną nienawiścią pała do drobnomieszczan, czyli wzbogaconych proletariuszy, awangarda rewolucyjna. Otóż nikogo tak nie nienawidzi, nawet kapitalistów zgniłych tak nie nienawidzi, jak nienawidzi drobnomieszczanina, czyli wzbogaconego proletariusza. Bo drobnomieszczanin doskonale wie, że rewolucjoniści, że socjaliści są jego wrogami, bo oni będą chcieli mu odebrać to, co on z takim trudem zdobył. A co zdobył? Własność prywatną. Na czym polega własność prywatna i dlaczego jest lepsza od innych, że tak powiem, postaci własności? Dlatego, że tylko własność prywatna funkcjonuje w taki sposób, że ta sama osoba, która podejmuje decyzję w stosunku do niej, odpowiada materialnie za tę decyzję. Natomiast w przypadku innych form własności kto inny podejmuje decyzję, a kto inny odpowiada za ich skutki. No i to oczywiście nie tylko jest nieskuteczne, ale to jest niemoralne przede wszystkim, ponieważ na przykład my wszyscy odpowiadamy i nawet nasze dzieci i nasze wnuki będą odpowiadały za decyzję pana ministra Rostowskiego, nawet kiedy on już zakończy życie, daj mu Boże jak najdłużej, żebyśmy mogli jeszcze może go tam skarcić jakoś, jak będzie okazja. Ale niestety te skutki już wystąpią i niezależnie od tego, co on będzie chciał. Duże banki, ależ proszę pana, tylko dlatego nie ponoszą odpowiedzialności, że korumpują rządy. Że korumpują rządy. Więc tak czy owak, to od czego żeśmy wyszli, że państwo współczesne jest największym problemem życia publicznego.
I żeby odpowiedzieć na to, bo pan bardzo dobre pytanie postawił, bardzo słuszne, co to jest państwo? Otóż państwo to jest monopol na przemoc i nic więcej. Państwo to jest monopol na przemoc i nic więcej, dlatego jest bardzo niebezpieczne i dlatego nie wolno się godzić na to, żeby mu dawać zbyt dużo uprawnień, bo im więcej uprawnień państwo ma, im więcej kompetencji państwo ma, to to się dokonuje za cenę uszczuplenia naszej wolności i uszczuplenia naszego majątku. Im większy jest majątek publiczny, tym mniejszy prywatny. No to jest logiczne chyba, nie?